Witajcie w Dead Space. Dobra, ruszamy, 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 ruszamy dalej. Przywitanie tym razem inne, bo mam dziwne przeczucia, że tu będzie jeszcze gorzej niż było. Zatem, wiecie, no wolałem się trochę odstresować, więc zostawmy to w taki sposób, jaki zrobiłem. I to tyle. Dalej przyciągaj to szybciej. No i jazda, jazda. Mamy tutaj w ogóle, widzę, dużo, dużo, dużo rzeczy. Tego nie mogę podnieść. Nie wiem dlaczego. Dobra. Mniejsza z tym. Na pewno będzie nas atakować pełno stworów. Ha, ha, ha. A co mówiłem? Co przed chwilą powiedziałem? Że ci słyszę, ale nie widzę. O ty kutafiksie, ty. Dobra, dobrze mamy broń ulepszoną dosyć sporo. Bo by tak kiepsko... A, to są bomby przecież. Bo by to kiepsko wyglądało. No tak to chociaż się mogę obronić w fajny sposób. Super. Nie, nie jest tak źle wam powiem. Myślałem, że będzie trochę gorzej. Ale zdecydowanie jest super. Jest super lekko. Tutaj jest ok. Tu jest... No nie wiem, po co mi te beczułki tutaj zostawili z propanem propolonowym. Ale chyba nie po to, żebym się bronił. Jeden nabój? A, dwa naboje. To już lepiej brzmi. A tu? 6 naboi. Dobra. Może pójdziemy sobie trochę z tym. Dobra, dobra, nie, weźmy sobie to. No, otwieraj tą barierkę. <gasps> What the fuck? Ja pierdolę się za człowieku.
It feels like it's been so long. But I can help you now.
Mogę zabić?
Come with me.
Ona mnie wystraszyła. <laughs> Nie wiem, czy mogę jej zaufać. Stelaże linowe, no to temu to na pewno zaufam. Stelaże linowe, takie rzeczy to ja lubię. Oj kurczę, szybko podniosłem i nie zauważyłem nawet co. Dobrze, jedziemy. Co tu jest? Pomieszczenie, dobra, mniejsza z tym, jakie pomieszczenie. Idziemy, idziemy, idziemy.
The beacon's in the storage room next to you. I think I could disable the lock from here. Hold on.
Ale jak ty żyjesz? Przecież mutanty chyba wszystkich pozżerały. Taki żółty gaz się... Oj, coś idzie. Jakim prawem to jeszcze chodziło?
Już myślałem, coś tutaj mi zaskoczy. Coś jest. Zaraz to wezmę. Tylko czy mi coś może zaskoczyć? Ej, mi też może! To już nie jest fajne. <gasps> Właśnie. Kurde, jego mać. To było dobre. <laughs> To było dobre. Jak mi wyjebał z kanałów. Ja pierdolę. Ej. Ej, no nie za dużo was trochę tam jest?
Okay, the door's unlocked, Isaac. I can't get over to you, but I'll find a way. I love you. This will all be over soon.
Wiesz, ale mogłabyś mi jednak trochę tych przedmiotów tutaj zrzucić, nie? A nie, że ja sobie muszę marnować kinetykę na nich. Kredyt. Coś mi po głowie chodzi, wiecie? Coś mi bardzo fajnego po głowie chodzi i chciałbym to chyba sprawdzić za chwilkę. O, znak chyba. Tutaj jest węzeł mocy. Standard. Tu jest stelaż.
Isaac! Hey, I lost your signal for a while. You had me worried.
Nadajnik, sorry. Kombinezon 4.
I see you've got the beacon, so head for the mining bay and attach it to the asteroid. I've been running trajectory calculations, and if we launch soon, there's a good chance the asteroid can reach a safe distance to begin transmitting.
A spierdzielaj z tym.
Still no sign of Hammond.
Kombinezon 4 jest ważniejsze.
I can't imagine he's still alive.
Dobra, walić Hammonda. Kombinezon 4, rozumiecie to? Kombinezon. Ale nie wiecie co? To jest dosyć tanie. To to wyrzucę. A weźmiemy sobie średni zestaw medyczny, bo on lepiej się go sprzeda, wiecie? Bądźmy trochę handlowcami, trochę realistami. Pieprzone potwory. Dobra, wracamy tą samą drogą. Ale czy ta jest bezpieczna? No oj, właśnie.
Chyba tam jest banał. Jeśli to znowu to samo, tylko dziwne, że O kutwa, kto? Ty, szczurze. O mordzie dziecka. Skądżeś ty się tu wziął? O kurde, się zaszłem. O, jest szczur znowu. Ej, pierdzielaj. Ej, czekajcie, czekaj. Kurde, tak nie ma miejsca. No dobra, coś zostawmy tutaj. I tu coś jeszcze, tu coś jeszcze. Zostaw to. O, dobra, i tu coś jeszcze. O, super. Zostawmy sobie tutaj. O, i jak gdzieś tu będzie zaraz magazyn, to sobie to opchniemy, opylimy to. O kurde. Coś jest.
Safety gear must be worn at all times in Class A environments.
Nie mam naboi. Czekajcie. O, jest ten lekki. Niech sobie tutaj się położy. Dobra, nic więcej nie ma. Tu jest zapis. Ten lekki to może sobie podarujmy go. No, jak to sama nazwa mówi, lekki, to nam dupa da. Znaczy w sumie mały, to mało da. Nie zaufam nagrywaniu, dlatego sprawdzę sobie. Tu jedno jest spoko, tu drugie jest jeszcze lepiej. No dobra. No to git, nie? No to jedziemy. Z koksem. Jeszcze raz takie cyk, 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 cyk. Super. Dobra. Już nie sprawdzam więcej. Jedziemy. Ciekawe, czy jakieś stwory mi teraz wyskoczą. Ja bym w sumie wziął tą broń, przeładował, trochę sobie z niej postrzelał. Tak to było? O, bo wiecie co? Tu jest trochę dużo miejsca. To może lepiej właśnie miejmy tą broń. O kurde, wentylacja. O ty penero. Pierdol się. Frajer. Siema. Kredyt. Super, kredyt. Bo widzicie? Mogę im wyrywać ręce. I to mnie ciekawi.
I've got elevator access to the mining subdeck. It was a security lockdown, although I don't think it helped them. Now that you've got the beacon and the key, head over there. It looks like the asteroid is held in place by some gravity tethers. You'll have to knock those out before you can launch it.
Pojechał?
No jedź. Aha, na wydobycie, tak? To jedź. Jakieś... Aha, tak, zapomniałem, tu mogą wyskakiwać. Tak jak było poprzednio. Tylko lepiej sobie to... A jednak nie wyskoczyły. Tu? Tak, tu. Widzę, widzę. Kurde, dobrze, że ich usłyszałem. Bo byłoby kiepsko ze mną. Nie mam naboi nawet. Magazyn by się przydał. Ewidentnie by się magazyn przydał. Muszę iść w tą stronę. Naboje? Super naboje. Tu coś jest. Tylko potworów nie ma. Dobra, mamy to. Ja chcę magazyn. <gasps> Fuck you, buddy. Spierdalaj. Nie interesuje mnie, co mu robiłeś, ale to było dosyć niemiłe. <gasps> Saving. Ale ja chcę magazyn. <gasps> Magazyn. <gasps> Magazyn. Ocalony. Ocalony. Czekajcie, najpierw idziemy do magazynu. Wow, jazda. Dobra. <clears throat> Wchodzi mi tutaj skafander czwórka. Ile potrzeba na skafander? 30. Patrzcie to. Patrzcie to. Idealnie wyliczone. Oczywiście, że bierzemy skafander. Ciekawe, jak będziesz wyglądał. Już gorzej wyglądać nie możesz. Tyle ci na pewno mogę powiedzieć, że twoje gacie uciskowe z szroty już gorsze nie będą. Chyba że w końcu będziesz miał pancerz jakiegoś żołnierza. Ten laser po środku masakra, musi mu dupa ostro tam jeździć. <laughs> Kurwa jego mać. Chłopie, tobie to się jedynie buty zmieniają, wiesz? <laughs> Na coraz to cięższe kamienie. No dobra, mamy pancerz czwórkę. O, i trochę nam życia ubyło. Ale to mniejsza z tym życiem. Walić życie. W sejfie mam 2, 3 duże, 3 średnie. Trzeba sprzedawać. Zostawiamy sobie jak najmniej, bo i tak zauważcie, że nawet spoko mi to idzie. Dobra, dwa średnie zostawimy. Tu stazy w ogóle nie używam. Stelaże linowe. Tu posłucham oczywiście mojego drogiego konsolowca i Suerta, żeby nie sprzedawać sobie naboi, to naboi nie sprzedaję. Stelaże, stelaże, moc lasera stykowego 26 tysięcy. I myślę, że Mezomocy. W sumie czwórkę mam już. To mogę sobie wykupić te dwa. Teraz tak będę zbierał przedmioty. Więc trochę kasa wiedzie.
Processing log. Supervisor Second Engineer Dallas reporting. This will be my last report. I've seen what they do to the bodies, what they become. I can't let that happen to me. At least if I don't have any limbs, I won't be able to kill anyone when I'm infected. Please tell Dawn and the kids that I love them.
Zbudowałeś?
One more. One more.
Energia plazmowa. Głupia cholera robaki. O. Spoko, stelaż. To jest po to, żeby winda działała. Dobra, ale tak to mam nie iść. To mam na razie nie iść. To może to na razie nie idźmy, jak nie każą mi tu iść. Tu jest warsztat. Czy ty chipsy jakieś mogę wziąć? Nie, nie mogę wziąć. Plazmidowa. Tego chyba i tak ruszyć nie mogę, nie? Co ja zrobiłem? Czemu to pękło? Czemu to jest jego głowa? Już teraz nie wiem, co ja mam robić. Zastosujmy może do tego warsztatu. Zastosujmy tego warsztatu. Gdzie jest ten mój super wydajny broń? Tu laser stykowy. Mam 5. Raz, dwa, trzy. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Dobra, zostawmy to tak jak jest. I okej. I okej, i okej. Skąd żeś tu się wziął? Odejdź. Jebany brzydalu. Odejdź, odejdź. How it's possible? Jak? Jak?
No jak się tu znalazłeś? Idę zapisać, jak gra jest głupia. Idę stąd w pizdu. Może pójdę jednak tam? Dobra, nie, idę tu. Zobaczmy, jak wygląda mój ekwipunek w ogóle. Dobra, zapiszmy, zobaczymy. Tym razem na drugi. Ale ja nie dowierzam, jak on się tam znalazł. No, odpowiedzcie mi, jak? Użyjmy tego, tak to nic nie daje. Dobra, idziemy. Pojedziemy z tą windą do góry, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jep. Możemy coś tutaj zabić? Z tej strony bynajmniej nie. Z tej, z tej, z tej, nie, z tej, tu. Zobaczymy, co tu wyjdzie z tego. Kurde. O, super. Zamknięte. Ja już zgubiłem, co mam teraz w ogóle zrobić. A w dupę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co jest za Roger? Co to jest? Dajcie mi odpocząć chwilę. Mhm, krata. Już widzę, co się będzie działo zaraz. Pierdzielone gówno. Będzie mi chciał pewno wystraszyć znowu. Tutaj jest mały medyk. A tu? Więcej pieniędzy. Czy ja tu coś mogę z wami zrobić? Nie wiem, krzesło może podstawię, żebym nic nie zrobił? Łańcuchy należy wyłączyć. No dobra. Wiem jedno. Krzywda mi się nie stanie w tym momencie. Łańcuchy należy wyłączyć. Dobra, waliście łańcuchy, idziemy sobie na dół. Idziemy pozwiedzać dalej tą Ishimurę całą. Ale jak on się tutaj znalazł, to ja nie mam pojęcia. Nie mogę na ciebie patrzeć.
Pierdólcie się, ja pierdolę. Jak dobrze, że ja gram na słuchawkach. Ja grał na głośnikach, to za cholerę by mnie w dupę wlazł i wysadził w powietrze. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Normalnie ta gra jest tak stara, a tak się jej boję. Your safety is in your hands. Aha, twoje bezpieczeństwo jest w twoich rękach. Super. Super pracodawca z ciebie, wiesz? W 100% się z tym zgadzam. Dobra, kolejna skrzynka. Z kredytami, super. Co to jest? W sumie to nic. Aha, to jest bateria potrzebna. Okej. Czyli musimy tak łazić z baterią z punktu A na punkt B. Niedobrze. Kurde, jak się trzęsiesz. Teraz przynajmniej wiem, dlaczego to wybuchło. A ciekawe, co się stało, jakbym tą baterię wyjebał. No może nie sprawdzajmy. Szkoda baterii. Ale cisza jest, ja pierdolę. Byście coś chociaż powiedzieli. A nie tak się cicho zachowujecie. A fajnie, na dół jeszcze. Weźcie mi trumnę od razu zakupcie. Będzie prościej. Normalnie teraz by się chciał zaśpiewać do piekła, piekła, do nieba. Sru, kurczę jasna, sru. A nie, Weź oliwiarkę. No ja pierdolę, ta gra niech już się skończy. Teraz tej cholery... Co debil chciałem nagrywać. Chyba nie ja. Staza. Dobra, czyli wiem, że będzie coś niemiłego. Okej, naboje są. Mhm. Za dużo trochę naboi jest, wiecie?
<clears throat> Po tej stronie łamanie planety przebiegło sprawnie, choć wystąpiły pewne problemy na samej planecie i chwilowo straciliśmy kontakt z kolonią. Pierwszą bryłę skalną wydobyto z ładunku tektonicznego mniej więcej w godzinę po dokonaniu łamania. Została ona przetworzona, oczyszczona i stopiona. Wyniki są lepsze nawet od początkowych, optymistycznych założeń. Zwykły zwrot to około 35 minerałów, 5 kopalin, 60 nieużytków, natomiast w materiale z pierwszej bryły stwierdzono 65 minerałów i 0 kopalin, co zgadza się z przewidywaniami. Daje to 6,5 tony rudy wydobytej z 10-tonowej bryły. Jeśli założymy, że nie jest to jakaś anomalia, to trafiliśmy na główne złoże. Ja trafiłem na główne, ale chyba zboże. Wiecie co? W tą grę by się najlepiej grało bez dźwięków. Chyba tak zrobimy przy kolejnym nagrywaniu. Tlen. Mhm. Gravity Zero.
Entering zero gravity.
Co mam tu robić? Co mam tu robić? Jest Gravity Zero. A ty skąd? Wypierdzielaj. Co mam tu zrobić? Może coś z tym? Ej, coś tu szczeka na mnie? Nie, to są ludzie zwykli. Nie mam naboi. Kurde, jasne. I ja nie mam pojęcia, co mam tu robić w ogóle. Zwolnienie asteroidy.